Drodzy Państwo, czasem dzień zaczyna się zbyt wcześnie. Ciało wciąż domaga się ciszy, a głowa jest już pełna drobnych zmartwień, które w sercu urastają do olbrzymich rozmiarów. Czasem budzicie się, a lustro opowiada historię, która nie pasuje do kobiety, którą czujecie, że nadal jesteście. Być może uderzenia gorąca przychodzą bez ostrzeżenia, sucha skóra wymaga szczególnej troski, a witalność wydaje się bardziej odległa, niż byście chciały przyznać. Chcę zacząć właśnie od tego miejsca, od realnej przestrzeni, w której toczy się życie. Od miejsca, gdzie oddychacie i myślicie, chciałabym zrozumieć, co się we mnie zmienia. Widzę was. I to nie jest wasza wina. Nazywam się doktor Lisa Perriera. Jestem ginekologiem z ponad trzydziestoletnim doświadczeniem, towarzysząc kobietom takim jak wy przez każdą fazę, każdy moment żałoby i odrodzenia. Wiem, że zdrowie intymne to nie tylko zestaw badań, to tożsamość, autonomia i spokój. Wiem też, że właściwa informacja przekazana z szacunkiem przywraca pewność siebie. Medycyna nauczyła mnie szlaków ciała, słuchanie nauczyło mnie ścieżek duszy. Dziś połączę te dwie perspektywy, abyście czuły się wspierane przez naukę i przez głos, który nie ocenia. Czy wiedziałyście, że niektóre pozornie nieszkodliwe produkty, takie jak orzechy, mogą nasilać uderzenia gorąca, suchość pochwy, a nawet wpływać na krążenie w okolicach miednicy po sześćdziesiątce? To pytanie może początkowo brzmieć niewygodnie, ponieważ przez lata słyszałyśmy, że orzechy są zawsze zdrowe. Wiele z nich faktycznie jest. Jednak wasze obecne ciało to nie ciało sprzed dwudziestu lat. To, co kiedyś przechodziło niezauważone, dziś może wywołać mały zgrzyt, który w połączeniu z innymi drobnymi zgrzytami przeradza się w zmęczenie, wzdęcia, wahania nastroju i trudności z nawilżaniem. To nie jest dramat, to fizjologia i można ją regulować. Nauka pokazuje, że nie wszystkie orzechy mają taki sam wpływ na równowagę hormonalną. Niektóre mogą być sojusznikami, ale inne działają jak cisi sabotażyści. Lubię myśleć o ciele jak o ogrodzie. Niektóre nasiona wzbogacają glebę, inne, gdy są w nadmiarze lub w niewłaściwym momencie, konkurują o zasoby, zaburzają równowagę ziemi i wysuszają korzenie, które potrzebują wody. Po menopauzie klimat w tym ogrodzie się zmienia. Poziom hormonów spada, krążenie reaguje inaczej, tkanki stają się bardziej wrażliwe. To, co dostarczacie swojemu ciału, zwłaszcza rodzaj tłuszczów, obecność fitoestrogenów i ładunek zapalny pokarmów, ma wpływ na wasze naczynia krwionośne, skórę i nastrój. I ciało na to odpowiada. W tym materiale odkryjemy, które pięć rodzajów orzechów może szkodzić waszym hormonom i zdrowiu intymnemu, a także jak dokonywać mądrych wyborów, aby zachować energię, witalność i dobre samopoczucie. Nazwę je, wyjaśnię dlaczego, pokażę, co można nimi zastąpić, wskażę bezpieczną ilość i, co najważniejsze, wytłumaczę, jak te zmiany wpłyną na wasze codzienne życie.
Mniej uderzeń gorąca pod wieczór, lżejsze nogi, więcej komfortu w sferze intymnej i większa obecność w ważnych chwilach. Celem nie jest, abyście żyły w strachu przed jedzeniem, lecz abyście jadły świadomie i z wolnością. Zanim przejdziemy dalej, chcę, abyście poczuły grunt pod stopami. Złączcie stopy, oprzyjcie całą ich powierzchnię na podłodze, rozluźnijcie ramiona. Ciało musi czuć się bezpieczne, aby mogło się uczyć. Połóżcie jedną dłoń na środku klatki piersiowej, a drugą pod pępkiem. Wdychajcie powietrze nosem, licząc do czterech, wstrzymajcie na dwa, a następnie wypuśćcie ustami, licząc do sześciu. Powtórzcie to jeszcze raz. I jeszcze raz. Ten prosty rytm uspokaja wasz układ nerwowy, zmniejsza napięcie w miednicy i tworzy przestrzeń dla lepszego krążenia krwi. Kiedy oddychacie w ten sposób, ciało rozumie, mogę przyjąć. Kiedy ciało przyjmuje, uczy się. A kiedy się uczy, odzyskujecie autonomię. Wiem, że towarzyszy wam emocjonalne zmęczenie. To poczucie, że już próbowałyście tak wielu rzeczy i że może jest już za późno. Nie jest za późno. Tysiące kobiet przeżywa to w milczeniu, a drobne, konsekwentne wybory, szklanka wody z samego rana, unikanie ekranów wieczorem, dziesięć minut spaceru w słońcu, zamiana garści orzechów na inną opcję, sumują się. To nie jest pobłażanie sobie, to dbanie o wasze zdrowie i tożsamość. Nie musicie niczego nikomu udowadniać. Musicie tylko czuć się dobrze we własnej skórze. Być może nosicie w sobie również wątpliwość. A co jeśli jem coś, co mi szkodzi, nie zdając sobie z tego sprawy? To szczere pytanie. Dobra wiadomość jest taka, że ciało daje znaki. Czy żołądek wzdycha po tej zdrowej przekąsce? Czy uderzenia gorąca nasilają się, gdy przesadzacie z pewnym rodzajem orzechów? Czy nawilżenie pogarsza się w kolejnych dniach? To są dyskretne wiadomości od waszego organizmu. Dziś pomogę wam odczytać te wiadomości z jasnością, a na koniec otrzymacie prostą mapę, jak dokonywać zmian bez radykalizmu, poczucia winy i zakazów, które odbierają przyjemność z jedzenia. Ważna jest tu również kwestia godności. Jedzenie z uwagą, dokonywanie mądrych wyborów, rozumienie, jak jedzenie wpływa na wasze hormony i krążenie intymne, to wszystko jest formą dbania o siebie. To praktyczna duchowość. Codzienny gest honorowania ciała, które was niesie. To także neuronauka emocjonalna. Kiedy czujecie, że macie wybór, wasz mózg przechodzi z trybu alarmowego w tryb zaufania. Zaufanie rozgrzewa, zaufanie nawilża, zaufanie rozświetla spojrzenie. W kolejnej części pokażę wam ze spokojem i bez alarmizmu, dlaczego niektóre orzechy działają jak małe iskry zapalne i jak to przekłada się na bardziej intensywne uderzenia gorąca, suchszą skórę i słabszą odpowiedź intymną. Pójdźmy krok po kroku. Z nauką, z pogodą ducha, z szacunkiem dla waszego czasu i waszej historii. Ponieważ witalność po sześćdziesiątce to nie luksus. To prawo.
I często zaczyna się od mniejszej i mądrzejszej garści w dłoni. Stany zapalne nie zawsze objawiają się głośno. Często szepczą w ciele, cicho, gromadząc się w małych falach dyskomfortu, które kobieta zaczyna normalizować. Dyskretne wzdęcia brzucha, niewytłumaczalne zmęczenie, poczucie ciężkości, które dzień po dniu odbiera chęć do życia. Te sygnały, choć subtelne, świadczą o wyborach żywieniowych, które wydają się nieszkodliwe, ale mogą podsycać ogień przewlekłego stanu zapalnego. Wśród nich są pewne rodzaje orzechów, które zamiast odżywiać wywołują stan zapalny. Z medycznego punktu widzenia wiemy, że przewlekłe stany zapalne, nawet o niewielkim nasileniu, głęboko wpływają na równowagę hormonalną i krążenie. Gdy krew przestaje swobodnie płynąć do okolic intymnych, tkanki stają się bardziej kruche, naturalne nawilżenie maleje, a nawet odpowiedź seksualna może być zaburzona. Ale odczuwa to nie tylko ciało. Odzwierciedla się to również w duszy. Kobieta zaczyna czuć się ociężała, zrezygnowana, jakby straciła część zaufania do własnego ciała. A to nie jest błahostka. To zużycie, które powoli się instaluje, niszcząc nie tylko fizyczną witalność, ale także poczucie własnej wartości. Myślę teraz o pani Helenie, sześćdziesięciotrzyletniej kobiecie. Przez długi czas wierzyła, że dba o swoje zdrowie, spożywając codziennie różnorodną mieszankę orzechów. To był prawie rytuał. Ale ciało zaczęło reagować inaczej. Większe zmęczenie, mniejsza chęć do spacerów, mniej regenerujący sen. Kiedy postanowiła zmienić rodzaj orzechów, które jadła, coś się zmieniło. Wzdęcia się zmniejszyły, energia powróciła, a nawet chęć do wychodzenia na spacery odzyskała nowy zapał. Drobne wybory stały się wielkimi przełomami w jej rutynie. W tym tkwi klucz. Nie chodzi o wyeliminowanie wszystkich orzechów, ale o obserwację, jak każdy rodzaj wchodzi w interakcję z ciałem. Niektóre są bogate w tłuszcze, które powodują stany zapalne, inne, wręcz przeciwnie, zapewniają ochronę. Mądrość polega na dostrzeganiu, odczuwaniu, wsłuchiwaniu się w sygnały, które często ignorujemy. Jeśli po zjedzeniu określonej przekąski brzuch zawsze wzdycha, jeśli ciało prosi o więcej odpoczynku bez wyraźnego powodu, to znak, by zwrócić na to uwagę. Zastąpienie ich opcjami mniej zapalnymi może być pierwszym krokiem do odzyskania lekkości i witalności. Warto tutaj pomyśleć. Ile razy miałyście poczucie, że robicie wszystko dobrze, a mimo to ciało zdawało się stawiać opór? To nie jest osobista porażka. To biologia. To wasz wewnętrzny ogród, który prosi o inny rodzaj troski, o inną jakość nasion. Dobra wiadomość jest taka, że ciało reaguje. Jak mięśnie, które odzyskują siłę, gdy są stymulowane, tak i tkanki rozkwitają, gdy otrzymują to, czego potrzebują. Zmiana rodzaju orzechów to nie jest drobny szczegół. To gest pojednania między wami a waszym ciałem, przypomnienie, że witalność nie jest utracona na zawsze, ale można ją ponownie uprawiać, dokonując świadomych i łagodnych wyborów. Istnieje pewien paradoks związany z niektórymi produktami. Zawierają one substancje, które w małych dawkach mogą być sojusznikami, ale w nadmiarze zaczynają zaburzać delikatne mechanizmy organizmu.
Niektóre orzechy idealnie wpisują się w ten paradoks, ponieważ są bogate w fitoestrogeny, związki roślinne, które częściowo naśladują działanie ludzkiego estrogenu. Dla kobiety po menopauzie, która już przeżywa niestabilny taniec między spadkiem hormonów a adaptacjami organizmu, ta imitacja może, zamiast pomagać, powodować dyskomfort. Ciało, pozbawione naturalnej regulacji hormonalnej, staje się bardziej wrażliwe na te sztuczne skoki. Konsekwencje mogą objawiać się na wiele sposobów. Bolesna tkliwość piersi, nagłe wahania nastroju, zmiany ciśnienia krwi. Małe sygnały, które wprowadzają w błąd i które często przypisuje się po prostu wiekowi. Ile razy pomyślałyście, że normalne jest czuć się w ten sposób po sześćdziesiątce? Prawda jest taka, że nie zawsze jest to tylko sprawa czasu. Często jest to również żywność, która przyczynia się do tego stanu. I to zamieszanie ma cenę emocjonalną. Kiedy ciało reaguje intensywnymi uderzeniami gorąca lub nieoczekiwanymi kołataniami serca, wiele kobiet interpretuje to jako znak nieuchronnego upadku. Czują, że tracą kontrolę, że nie mogą już ufać własnym reakcjom. Ta utrata zaufania, bardziej niż sam objaw, obciąża poczucie własnej wartości i kobiecą tożsamość. To tak, jakby ciało opowiadało historię, która nie pasuje do zgromadzonej siły i mądrości. Pani Maria, pięćdziesięcioośmioletnia kobieta, wyraźnie doświadczyła tego zjawiska. Zawsze zdrowa zauważyła, że jej uderzenia gorąca nasilają się właśnie w dniach, gdy przesadzała z pewnym konkretnym rodzajem orzecha. Sama nie widziała związku między tymi dwoma faktami, dopóki nie zaczęłyśmy wspólnie obserwować tego wzorca. Wystarczyło zrównoważyć spożycie, zróżnicować źródła orzechów i unikać codziennego jedzenia tego samego rodzaju, aby objawy się złagodziły. Ulga była tak oczywista, że zaczęła patrzeć na swoje jedzenie nowymi oczami. Nie jak na zagrożenie, ale jak na narzędzie do osiągnięcia równowagi. W tym momencie praktyka staje się wyzwalająca. Nie chodzi o całkowite wyeliminowanie orzechów bogatych w fitoestrogeny, ale o to, aby nie przeciążać organizmu tą samą stymulacją dzień po dniu. Różnorodność daje organizmowi szansę na oddech, na znalezienie bardziej stabilnej równowagi. To trochę jak obracanie gleby w ogrodzie, aby nie uległa wyczerpaniu. Sekret tkwi nie w wykluczaniu, ale w naprzemienności, w umożliwianiu każdemu składnikowi odżywczemu pełnienia swojej roli, bez dominowania nad innymi. Kobiece ciało, szczególnie po sześćdziesiątce, prosi o to uważne słuchanie. Prosi, abyśmy nie myliły normalnego z nieuchronnym. Prosi, abyśmy zrozumiały, że nawet jedzenie uważane za zdrowe można dostosować tak, aby służyło jako sojusznik, a nie sabotażysta. Ta świadomość nie rodzi strachu, lecz wolność. Wolność spojrzenia na talerz i dostrzeżenia wyborów, które wzmacniają, zamiast osłabiać. I każdy wybór, choćby wydawał się najmniejszy, jest również sposobem na przywrócenie godności i zaufania do własnej historii. Zdrowie serca i naczyń krwionośnych nie zawsze objawia się w oczywistych symptomach. Często pierwsze oznaki pojawiają się w subtelnościach sfery intymnej. Niektóre orzechy spożywane w nadmiarze zawierają profil tłuszczowy, który wpływa na równowagę lipidową krwi, sprzyjając tworzeniu się płytek miażdżycowych i sztywności naczyń.
Ten proces może wydawać się odległy, związany tylko z badaniami cholesterolu, ale cicho dociera do okolic miednicy, zaburzając krążenie i zmniejszając witalność intymną. Medycyna pokazuje, że zdrowe krążenie jest podstawą naturalnego nawilżenia, elastyczności tkanek, a nawet odpowiedzi seksualnej. Kiedy przepływ krwi słabnie, tkanki zaczynają wysychać, czułość maleje, a przyjemna reakcja ciała staje się bardziej krucha. Ale zmienia się nie tylko fizyczność. Jest też głębokie emocjonalne odzwierciedlenie. Wiele kobiet opisuje wstyd, frustrację, poczucie, że intymność przestała być żywą częścią tego, kim są. To tak, jakby istotna przestrzeń kobiecej tożsamości powoli gasła, bez wyjaśnień. Myślę o Soni, sześćdziesięciopięcioletniej kobiecie. Przez lata wierzyła, że utrata witalności intymnej jest po prostu nieuniknioną częścią starzenia się. Jednak gdy zdecydowała się zamienić orzechy, które jadła codziennie, na alternatywy bogatsze w antyoksydanty, zauważyła coś nieoczekiwanego. Ciało zareagowało. Poprawiło się jej samopoczucie, krążenie zdawało się zyskiwać nowy oddech, a nawet komfort intymny zaczął powracać. Zmiana nie była natychmiastowa, ale symbolizm był ogromny. Dla niej nie chodziło tylko o jedzenie, ale o odzyskanie części siebie, którą uważała za straconą. Wskazówki są jasne. Wybierajcie orzechy, które wspierają zdrowie naczyń, takie jak te bogate w kwasy omega trzy, zamiast tych, które przeciążają krew tłuszczami nasyconymi. Ten wybór nie jest karzącym ograniczeniem, lecz zaproszeniem do odżywiania ciała w taki sposób, aby mogło utrzymać witalność przez dłuższy czas. To mały gest, który ma głębokie konsekwencje. W końcu, gdy krążenie się odnawia, nie tylko krew płynie. Powraca zaufanie, odbudowuje się poczucie własnej wartości, a intymność na nowo jest postrzegana jako źródło przyjemności i godności. Kobiece ciało to teren niewidzialnych rzek. Kiedy płyną swobodnie, życie intymne rozkwita naturalnie. Kiedy się zwężają, cisza i suchość zajmują miejsce witalności. Rozpoznanie, że nawet coś tak prostego jak rodzaj orzechów może zakłócać ten przepływ, jest również uznaniem, że w każdym wyborze tkwi moc. A ta moc jest w waszym zasięgu, każdego dnia, na talerzu, który przygotowujecie, w uwadze, którą poświęcacie ciału, które wciąż tętni, wciąż pragnie i wciąż może kwitnąć. Ciało nie rozdziela na szufladki tego, co czujemy w sercu i tego, co dzieje się w sferze intymnej. Serce i hormony rozmawiają ze sobą cały czas, a ta rozmowa może być wzmacniająca lub wyczerpująca, w zależności od codziennych wyborów. To, co wydaje się po prostu zdrową przekąską, jak garść pewnych orzechów, może jednocześnie wpływać na zdrowie sercowo-naczyniowe i równowagę hormonalną. Kiedy spożywane tłuszcze sprzyjają sztywności naczyń i zwiększają obciążenie metaboliczne, serce pracuje ciężej, a hormony już i tak kruche w okresie pomenopauzalnym stają się jeszcze bardziej niestabilne. Medycyna wyraźnie pokazuje to wzajemne powiązanie. Krążenie, metabolizm i zdrowie kości są pod wpływem jakości spożywanych tłuszczów. Ale poza fizjologią Jest też ciężar emocji. Wiele kobiet wyznaje mi, że czują się rozdarte między przyjemnością jedzenia tego, co lubią, a strachem, że zdradzają własne zdrowie. Ta dwoistość tworzy rodzaj cichej wojny. Z jednej strony sentymentalna pamięć o jedzeniu, z drugiej obawa przed osłabieniem ciała. I w tej wojnie przegrywa zaufanie, które rozpada się na wątpliwości i lęk. Pani Iwone, sześćdziesięciojednoletnia kobieta, dobrze znała ten dylemat. Cierpiała na sporadyczne kołatanie serca i obawiała się, że kryje się za tym coś poważniejszego. Stopniowo odkryłyśmy razem, że część problemu wynikała z jakości orzechów, które nosiła w torebce, wierząc, że są zawsze najzdrowszym wyborem. Po przejrzeniu rodzajów nie tylko zmniejszyła częstotliwość kołatania serca, ale także odzyskała poczucie lekkości. Serce się uspokoiło, a wraz z nim przyszła pewność, że nadal może ufać własnemu ciału. Klucz nie leży w całkowitym wykluczaniu, ale w rozróżnianiu. W identyfikowaniu, które pokarmy wspierają kobiecą witalność, a w ograniczaniu tych, które po cichu ją sabotują. Równowaga, a nie zakaz, jest drogą, która podtrzymuje zarówno serce, jak i hormony. Kiedy kobieta znajduje ten punkt równowagi, odkrywa, że ciało odpowiada z wdzięcznością. Energia staje się bardziej stabilna, nastrój się poprawia, krążenie płynie z większą harmonią. Ta świadomość prowadzi nas do szerszej refleksji. Każdy wybór żywieniowy to duchowy gest troski. To jak powiedzenie ciału: chcę, abyś nadal tętniło życiem. Serce, otrzymując tę troskę, bije spokojniej. Hormony, gdy są szanowane, stają się mniej burzliwe. A kobieta w centrum tego wszystkiego czuje, że może ponownie zaufać swojemu wewnętrznemu rytmowi, łącząc przyjemność ze zdrowiem, pragnienie z ochroną, wolność z odpowiedzialnością. Kiedy serce i hormony mówią tym samym językiem, życie znów brzmi jak muzyka. Spokojna, pewna i ciągła melodia, przypominająca, że przyjemność nie jest luksusem, a witalność nie jest przeszłością. Są żywymi wyrazami prawa do dalszego rozkwitu po sześćdziesiątce. Dotarłyśmy razem do momentu jasności. Nie wszystkie orzechy są takie same. Niektóre zawierają składniki odżywcze, które wzmacniają kobiece ciało, podczas gdy inne mogą wywoływać ciche procesy zapalne, zaburzać równowagę hormonalną lub osłabiać krążenie intymne. To, co wydawało się szczegółem, garść orzechów w ciągu dnia, okazuje się wyborem, który może zmienić sposób, w jaki czujecie się same ze sobą. To nie jest przesada. To nauka przetłumaczona na doświadczenie przeżywane w ciele. To, co tu omówiłyśmy, jest jednocześnie proste i głębokie. Dostosowanie drobnych wyborów żywieniowych może oznaczać mniej uderzeń gorąca pod koniec dnia, mniej zmęczenia, które kradnie energię, więcej witalności do chodzenia bez poczucia ciężkości, więcej komfortu w chwilach intymnych. Ale poza sferą fizyczną istnieje niewidzialny i potężny zysk. Poczucie własnej wartości, które odbudowuje się, gdy kobieta uświadamia sobie, że nie jest zdana na łaskę czasu, ale ma praktyczne narzędzia do dbania o siebie. Warto pamiętać, nigdy nie jest za późno na odzyskanie witalności. Każdy świadomy wybór jest krokiem w stronę pojednania z własnym ciałem. Ten gest troski o siebie, powtarzany z dnia na dzień, jest tym, co przynosi zmianę.
Nie chodzi o zakazy ani o poczucie winy. Chodzi o słuchanie, szacunek i równowagę. Istnieje też ciche wezwanie do solidarności między kobietami. Ile z nich przeżywa w milczeniu te same dolegliwości, wierząc, że są one nieuniknionym losem? Dzielenie się tą wiedzą to dzielenie się nadzieją. To powiedzenie innej kobiecie. To nie jest twoja wina, istnieją sposoby i możesz odzyskać zaufanie. Zdrowie intymne po sześćdziesiątce to nie luksus, to prawo. Prawo do czucia się żywą, połączoną, godną. Prawo do kultywowania przyjemności nie jako pobłażania, ale jako dbania o własną tożsamość. Ponieważ każdy gest troski, czy to uważny oddech, spacer w słońcu, czy wybór pożywienia, które odżywia, zamiast powodować stan zapalny, jest również gestem wolności. Niech ten materiał będzie nie tylko wskazówką, ale łagodnym przypomnieniem. Ciało wciąż rozkwita, gdy otrzymuje to, czego potrzebuje. A wy, z waszą historią, siłą i wrażliwością, zasługujecie na to, by nadal rozkwitać.